Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Witam, witam w kolejnych najnowszych wiadomościach. No i ten news, który chciałem Wam teraz przeczytać, to jest news, który wskazuje na to, że możemy być już blisko kryzysu, końca kryzysu branży diamentowej. Zresztą jest więcej jaskółek, które na to wskazują. Natomiast w tej chwili następuje konsolidacja branży, co będzie wiązało się z racjonalizacją kosztów i zwiększaniem zysków i może pozwolić wyjść branży, przynajmniej części branży, z kryzysu. Mianowicie bardzo duża firma Stargems Group nawiązała współpracę z diamenterem Rayem Mehtą. Diamenter, czy diamanter, właściwie tak to chyba powinno się powiedzieć, jest to człowiek, który zajmuje się szlifowaniem diamentów. Tak, to jest takie slangowo-branżowe określenie. Niemniej no, branża, branża je rozumie i nawet w oficjalnych komunikatach używa słowa diamenter, a nie szlifierz, a nie szlifierz diamentów. Współpracę tę, tę nawiązano w celu utworzenia nowego przedsiębiorstwa, dzięki któremu dubajska firma zajmująca się diamentami rozszerzy swoją sieć dystrybucji oszlifowanych kamieni. W ramach nowego joint venture Stargems będzie pozyskiwać diamenty, a Mehta będzie pełnił funkcję prezesa zarządu i dyrektora zarządzającego oraz będzie nadzorował dystrybucję oszlifowanych diamentów do marek na całym świecie, poinformował Stargems w ostatnim czasie. Nowa firma będzie działać równolegle z dotychczasowymi operacjami Stargems. Stargems wykorzysta swoje istniejące fabryki do realizacji zamówień, jednocześnie rozbudowując swoje jednostki dystrybucyjne i produkcyjne w Botswanie, Namibii, R P A i Indiach. Produkcja obejmie szeroki zakres rozmiarów i kształtów, czyli mas i kształtów, od diamentów okrągłych po rzadkie specjalne szlify, w tym diamenty o barwach fantazyjnych, fantazyjnie szlifowanych i diamentach szlifowanych precyzyjnie, dostosowanych do potrzeb branży zegarmistrzowskiej.
Obecnie działalność Stargems obejmuje wydobycie, przetargi na diamenty surowe, produkcję i dystrybucję globalną. Nowa działalność umożliwi firmie rozszerzenie działalności również o dystrybucję diamentów szlifowanych w celu wzmocnienia jej obecności w głównych centrach handlowych, poinformowała firma. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Stargems kupił dwie kopalnie diamentów, Jagersfontein Holdings, która prowadzi zakład zajmujący się przetwarzaniem starych odpadów poflotacyjnych, oraz Rooipoort Holdings, obie w Republice Południowej Afryki. W zeszłym roku firma kupiła kopalnię Koffiefontein od Petra Diamonds, rozszerzając dodatkowo swoją działalność. Jak widać, większość firm ma problemy. De Beers, właściwie można powiedzieć, że o bankructwie. Pamiętajcie, że ta firma w ciągu ośmiu czy dziewięciu miesięcy doznała, do, dokonała dwóch odpisów wartości księgowej. Pierwszy na, na kwotę jednej czwartej wartości, drugi na kwotę jednej trzeciej wartości, czyli łącznie została połowa. Do tego De Beers ma jeszcze obniżyć swoją wartość. W tej chwili będzie wyprzedawał resztę zapasów magazynowych po to, żeby móc się sprzedać rządom, holdingowi rządu Botswany i rządu Angoli. Alrosa miała bardzo poważne problemy. Gdyby nie interwencja Kremla, to, to firma nie miałaby na zapłatę podatków i musiałaby zbankrutować. Nie mieli jak zapłacić podatków rządowi kraju Sacha. Mountain Province, no to jest niekończąca się opowieść. Oprócz tego Burgundy Diamonds też problem, Lucara również, również bankructwo. No generalnie wszyscy bankrutują, ale jak okazuje się, powstaje też firma, która konsoliduje branżę w swoich rękach, jak najwięcej operacji górniczych i innych, tak żeby zintegrować pionowo cały, cały ten obszar od kopalni po detalicznego sprzedawcę. No i to może przynieść dobre efekty w przyszłości. Tutaj jeszcze w tekście jedna rzecz, która uważam, że wymaga skomentowania. Diamenty precyzyjne, tak zwane, czy precyzyjnie szlifowane dla przemysłu zegarkowego, no to są kamienie o najwyższej cenie.
Generalnie te kamienie, pomimo że są bardzo małe, ale szlifowane bardzo precyzyjnie, bardzo precyzyjnie kalibrowane, kalibrowane z dokładnością do jednej setnej milimetra, ewentualnie do dwóch setnych milimetra, w zależności od jakości szlifu. No i taki mały kamień, czy taka mała grupa kamieni szlifowanych tak dokładnie ma znacznie wyższe ceny niż, i to wielokrotnie wyższe ceny niż kamienie szlifowane według normalnych zasad, takich jak używa się w branży. Więc to jest bardzo intratne przedsięwzięcie, jeżeli oni będą potrafili, oni, czyli Stargems, będzie potrafił takie diamenty produkować i sprzedawać je do przemysłu zegarkowego. Dziękuję bardzo za uwagę. Tutaj Zofia mi napisała, pyta, czy mam psa i kota. Nie, nie mam ani psa, ani kota, ani węża. Nie zajmuję się zwierzętami. Znaczy mam, mam kota, tak, mam jedynie kota, nie mam ani psa, ani węża. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.